Witajcie. Niektórzy wiedzą, niektórzy jeszcze nie wiedzą, dlatego nagrywam ten filmik. Zapraszam Was do wchodzenia na nowy kanał na YouTubie. Nasz kanał, Encyklopedia Wiedzy Duchowej. Taki troszkę nietypowy, ale bardzo potrzebny i na pewno przynoszący wiele korzyści. Jest to kanał, na którym umieszczane są podcasty. Czytane są definicje oparte na wiedzy z Akademii Wiedzy Duchowej Zbigniewa Jana Popko. Zapraszam. Te definicje znajdziecie również na Facebooku, na również Encyklopedii Wiedzy Duchowej. Ale tutaj macie formę czytaną, więc niektórzy wolą w takiej formie. Zapraszam.